Przechodzimy do punktu dwunastego. Jest to podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie ustalenia czasu bezpłatnego nauczania, wychowania i opieki nad oraz określenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego. Projekt uchwały był dostarczony Państwu radnym, był poddany obradom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało dwudziestu jeden radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała została podjęta.